Dziś rozbijam namiot w pięknym miejscu. Wdrapałem się na górę i takie mam widoki na morze. Takie na miasto. Bodajże to jest Set. I jeszcze tam za mną jest sporo odludnego terenu. A w tej kałuży jest pełno kijanek. Piątek, 24 maja. Dojeżdżam do Montpellier, skąd jutro mam pociąg do Dijon, a pojutrze do Paryża z Dijon. Pogoda w Montpellier całkiem ładna, acz dziś będę podróżował w pociągu. Wnętrze TGV, którym se dojadę do Dijon, wygląda typowo. Z 3 miejsca na rower. I ja siedzę tutaj. I widoki na dworzec. Wczoraj dojechałem do Dijon. Musiałem wejść i wjechać ostro pod górkę, żeby dostać się do jakiegoś miejsca, gdzie nocowałem na dziko. Dziś o 18 mam pociąg z Dijon do Paryża, więc niestety muszę wrócić do miasta. Niestety jazda z rowerem przez Francję jest niezbyt fajna, jeżeli chce się tę trasę pokonać pociągiem, bo mało miejsc jest w pociągach na rowery. Bilet kosztuje nawet 10 euro za rower. No i trzeba długo czekać czasami na pociąg. Ciągle jestem jeszcze w Dijon. Ten pociąg do Paryża jest dopiero o 18:17. Znaczy, jeżeli chodzi o pociągi regionalne, to często nie ma problemu i w regionalnych się nawet nie płaci za bilet na rower. Ale jeżeli chodzi o dalekobieżne, to jest masakra. No i jestem w Paryżu. Znowu. Jeszcze tylko dojechać do hostelu. Jakieś 6 km. A to jest dworzec kolejowy, na który przyjechałem.
W tej części Paryża chyba jeszcze nigdy nie byłem. Katedry chyba jeszcze nie zdążyli naprawić po tym pożarze. Ale słychać i widać, jak pracują. Wywiozłem się w pociągu do Rambouillet. Gdzieś chyba mniej więcej tu był, czy tam dalej może na trawniku był z krzaków napis Rambouillet, ale chyba go skosili. Nie widziałem już. Mieszkałem w tym oto hotelu przez prawie pół roku. A mieszkałem w Rambouillet, ponieważ naszym klientem był francuski Continental. I właśnie tu przychodziłem do biura. Wracam już do Paryża, a po drodze mijam Wersal. Ale tłumy i ogrodzone wszystko. Nie można już sobie usiąść na trawce, jak kiedyś. No dobra, Paryż uważam za zaliczony. W środę ruszam dalej. Środa, 29 maja. Jadę wzdłuż kanału i prawie wyjechałem już z Paryża. Niestety mój rower już się powoli zamienia w bezużyteczny złom. I koło się rozpada z tyłu. Co jakiś czas muszę je centrować. Ale nie lubię robić tego w miejscach, gdzie jest dużo ludzi. Za chwilę powiem dlaczego. A nie lubię naprawiać rowerów w miejscach, gdzie jest dużo ludzi, bo niektórzy ludzie nie mają własnego życia i podchodzą i pytają, czy mogą jakoś pomóc. Kolejny dzień, czwartek, 30 maja.
Suport się spieprzył całkowicie. Łańcuch przeskakuje i dobija mnie fakt, że co kilkadziesiąt kilometrów łapię gumę. Przez całą trasę ze Szczecina do Barcelony ani razu nie złapałem gumy, a teraz codziennie. To koło z tyłu już musiałem wymienić wczoraj, bo się całkowicie rozpadło. Wpadłem na pomysł, żeby zamienić opony, ale teraz już nie mogę napompować kół, bo mi pompka przestała działać, więc szukam jakiegoś sklepu rowerowego albo stacji benzynowej. Na szczęście udało mi się znaleźć mini pompkę w pobliskim Carrefourze za 7,40. Starą oczywiście wyrzuciłem, bo jest bezużyteczna. No i jadę dalej. No i to jest już szlak EuroVelo numer 3. Pogoda też się poprawiła. A już myślałem, że to będzie tragiczny dzień. 152 km do Belgii. Pogoda była tylko przez chwilę. Potem zastała mnie burza. Przemokłem do suchej nitki. I teraz znowu pada. I tak od 3 dni. Od Noyon EuroVelo numer 3 prowadzi wzdłuż takiego kanału. Droga jest prosta, płaska, łatwa. No i tak do Belgii można dojechać. Znaczy do granicy z Belgią. Kolejny dzień, piątek, nie, sobota. Jestem tutaj i w tej miejscowości EuroVelo skończyło się bez żadnego znaku. No i dalej muszę sobie radzić sam chyba. To jeszcze ciągle ta sama miejscowość. Dobrze, że Google Maps wytycza szlaki trasy po EuroVelo. Dzięki temu znalazłem szlak.
Aczkolwiek chyba będę musiał to przepłynąć, bo tutaj jakaś rzeka się zrobiła. Wszystko zalane. Nie no, nic z tego. To jest jezioro. Tylko sobie niepotrzebnie sobie pomoczyłem stopy. Ale nie przejadę przez to. Muszę znaleźć inną trasę. I tak sobie idę do Belgii. Nie jest stromo pod górkę, ale nie mam za bardzo przerzutek.